Jestem uśmiechnięty, bo w końcu trzeba się uśmiechnąć. Życie się toczy dalej. Trzeba wstać z kolan, jak ja to mówię, i żyć. Nic się nie da zrobić na tak zwane kury. Wiecie, o co chodzi? Nic się na nich nie da zrobić. Musimy się trzymać razem, ludzie dobrej woli, z dobrymi charakterami. Wspomagać się nawzajem, kurczę, dobrymi słowami, słuchajcie, i lecieć do przodu. <clears throat> Ja mogę 100 razy mówić, słuchajcie, że jestem mega w kur, ale co to da, nie? Co to da? Nic to nie da. Nic to nie da, różne sytuacje ciągną się po ludziach. Zawsze mogłoby być gorzej. Także trzeba patrzeć bardzo w tą stronę. Wszyscy zdrowi, jak to się mówi w rodzinie, także nie jest najgorzej. <clears throat> Nie wiem, czy mi się nagrywa głos i wszystko chyba się nagrywa. No co, kochani, chciałem do was troszeczkę porozmawiać, bo jadę z moim obiadem, drożdżóweczką, słuchajcie, i z piciem. <clears throat> Jadę 16 km do zakładu obejrzeć ogrodzenie, no bo chcę je kupić. Dogadałem się z ceną, także chcę je kupić. Bo słuchajcie, za 15 tysięcy mam nadzieję, że mi sprzeda tyle, ile potrzebuję. Chociaż ja mówiłem 100 metrów. 100 metrów chcę, a tam ja mam troszeczkę więcej, także nie wiem, jak się z nim dogadam. Ale powiem wam, że to jest... <coughs> To są najtańsze ogrodzenia, jakie tylko znalazłem. Jadę zobaczyć wykonanie tego. <coughs> Jadę zobaczyć wykonanie tego ze względu, bo się dziwię, dlaczego jest taniej jak wszędzie o 3000. Fakt, gościu to produkuje i ma tylko jeden wzór, może dlatego nie bawi się w nic innego, tylko ma jedną formę i ją trzepie, to ogrodzenie betonowe. Ale zobaczę, chcę zobaczyć, jak jest to wykonane. No i to w sumie na tyle, nie? Także ruszamy, kupujemy materiał, jedziemy dalej. <coughs> Kaszel mnie jeszcze długo będzie trzymać, także nic na to nie poradzimy. Ale to, co chciałem powiedzieć, wiecie co? Zdecydowaliśmy się, zawsze stałem przy tym, że będzie ogrodzenie to z betonu. Wiem, słuchajcie.
Można by było zrobić ładniejsze ogrodzenie. Mi mówię, że ogrodzić się boki, bo przód nie. Przód będzie, planuję takie wystawowe. Ale można by było zrobić lepsze ogrodzenie, a nie wylądować, jakby to był cmentarz, słuchajcie, albo kurczę jakieś więzienie, nie? Ale nie mam innego wyboru. Tam musi powstać ogrodzenie betonowe. Trzeba się zamknąć z każdej strony, no bo wiadomo, chodzi o tę prywatność. Ja się będę cały czas powtarzał. Jeżeli tam na tej działce się nie uzyska prywatności przez to ogrodzenie, jeżeli by był prześwit na ogrodzeniu, to powiem wam, że atrakcyjność tej działki <clears throat> jest zerowa. Ta działka w ogóle by nie była atrakcyjna. Jeżeli tam nie można w mieście zdobyć prywatności, no to powiem wam, że o kurcze, gość się wpieprzył, rozumiecie, ten. Ja ściągnę, bo chcę wam to pokazać. Gość się, rozumiecie, wpieprzył samochodem w słup. Jak to się stało, nie wiem. Żandarmeria wojskowa jest tutaj. Także dobra, poczekajcie, bo ja odłożę tutaj kamerkę, bo ruszę i sobie ją zaraz, słuchajcie, ten. Bo nie wolno mi, bo nie wolno mi tak jakby nagrywać podczas jazdy. Także chwila. Ludzie zwalniają, żeby obejrzeć taką paranoję. Słuchajcie, sorki, kamera mi się przekrzywiła. Zaraz tylko stanę sobie z boku i już to naprawiam. Już to naprawiam, ok? Ale musiałem wam to pokazać. Dobra. Stanąłem. <coughs> Dajcie mi ten. Dajcie mi, kochani, przywiesić tę kamerę. Jest ruch za mną. A niech sobie będzie. Chwila, ja muszę to przyczepić z powrotem. Muszę jakby z tej strony to zrobić, także spokojnie. I zaraz do was powrócę w nagrywaniu, ale złapałem co? Jak można się tak w słup wchrzanić? Słuchajcie. No można, można, nie? Nie wiem, jak mnie widać będzie. O, tak zrobię i jestem już gotowy. Nie wiem, dlaczego tam w ogóle, słuchajcie, była żandarmeria wojskowa. Może ci młodzi ludzie pod nią podlegali, bo jeżeli jesteście wojskowymi, to policja nie ma nic do was, tylko podlegacie pod żandarmerię wojskową i są inne procedury, nie? Ale to jak byliście w wojsku, to pewnie o tym wiecie. Dobra, idziemy dalej. <coughs> No dobrze, dobrze, kochani. Na czym skończyłem? Na tym ogrodzeniu panelowym. Także słuchajcie, ogrodzenie panelowe, mówię, będzie mnie kosztować 15 tysięcy. Jadę je obejrzeć, chcę zobaczyć, czy jest proste, jak jest wykonane. Montować będziemy z sąsiadami, bo tak się uklepaliśmy, także świetna sprawa, jeżeli to wypali, bo to zawsze te minimum 4000 jest do przodu na robociźnie, bo taką miałem najtańszą wycenę, jeśli chodzi o robociznę, a że wiadomo, że się grodzimy i dla każdego tak <clears throat> jakby to jest no dobre, nie? No bo słuchajcie, no ja płacę za materiał sam, nie? Taki sobie wybrałem. Mój sąsiad z jednej strony postawił ogrodzenie za swoje pieniądze. Nikogo się nie pytał, czy ktoś mu się dołoży, także naprawdę też ma swoją taką jakby, nie wiem, godność, no wiecie, no chciał i zrobił, o, w ten sposób, nie? Wiecie, jak to jest, jak macie działkę i przyjdzie wam sąsiad i mówi, czy się ktoś dorzuci, nie? No można się zapytać, no ale nie ma jak to zrobić i nikogo się nie prosić, o. Na tej zasadzie. Ta kamerka, czy ona mi nie spada, czy mnie będzie widać? Spada mi, bo się wszystko rusza, słuchajcie, nie? Troszeczkę się obsuwa chyba niżej. No dobra, dobra, dobra. Coś chciałem do was, kochani, mówić? Nie wiem, jaki temat mam poruszyć. Nie wiem, jaki temat mam poruszyć. Ciężko mi się skoncentrować. Ciężko mi się skoncentrować. Na pewno bardziej się uśmiechnę, jak oddadzą ten kanał YouTube'owy. Wiem, że non-stop do niego nawijam i nic konkretnego nie mówię, ale powiem wam, że samopoczucie przez to, co się wydarzyło, jest okropne. Okropne mam, ale powiem wam jeszcze coś innego. Poczekajcie, tylko muszę zobaczyć, gdzie mam skręcić, bo chyba tutaj ta nawigacja mi troszeczkę źle pokazuje. Ale to, co ja wam chciałem powiedzieć. Magda do mnie zadzwoniła tutaj teraz przed tym wyjazdem i powiedziała mi, że widz jakiś napisał, że więcej kont zostało zhakowane, nie? Niż tylko nasze. <clears throat> Jeżeli ja ten mail dobrze widziałem, jeżeli ja ten mail, co go podejrzewam, słuchajcie, o tą współpracę, którą ja kliknąłem w tego linka, to naprawdę długa lista youtuberów była wymieniona, nie? Także niech wszyscy youtuberzy uważają, pewnie już jest mleko rozlane, już tam nikogo nie zhakują, bo są już zablokowani przez YouTube'a, ale samo to, żeby oczy mieć szeroko otwarte, ja już nie kliknę w żadnego linka, nie ma takiej opcji. Powiem wam szczerze, że jeżeli mi nawet W komentarzach już dajecie linka z jakąś podpowiedzią, odsyłacie do innego kanału lub do innego materiału. Bardzo mi przykro, ale inne linki będą usuwane, nie? Możecie napisać na przykład, jaki kanał polecacie z nazwy, ale nie podsyłajcie linków, bo ja po prostu je będę usuwać. Jestem mądry po szkodzie, także próbuję robić coś w tym kierunku, nie? No dobrze, kochani, to na tyle tej wrzuteczki, bo nie wiem, co do was nawijać z tego samochodu. Może uda mi się odpalić tam kamerę i pokazać wam to ogrodzenie. To do zobaczenia w sumie zaraz, nie? Mam 12 minut drogi. Muszę jechać zgodnie z przepisami, nic nie nadrobię. Widzieliście, jakie są kary teraz. Naprawdę noga z gazu przekonuje to. Te mandaty na pewno przekonują nie jedną osobę, także będzie mniej takich cyrków się działo. Pozdrawiam, kochani, do zobaczenia zaraz, a ja w międzyczasie może wciągnę tą drożdżówę. Napiję się Blacka Energy, doda mi skrzydeł. <laughs> Hejka. Słuchajcie, dotarłem na miejsce, nie wiem, jak długo mi ta bateria pozwala nagrywać, ale już widzę swoje ogrodzenie. Takie kupujemy. Będzie nas kosztować cały materiał z transportem, z rozładunkiem, jak mówiłem, 15 tysięcy. Także myślę, że cena jest super. Słuchajcie, ja w ogóle myślałem, że ja tutaj trafię do jakiejś obory, że jakiś tam kurczę Jurek robi, słuchajcie, w jakiejś tam stodole z drewna, a tu jest profesjonalna firma, powiem wam. Nie za bardzo mogę to kręcić, no ale tak chwilę wam pokażę, że naprawdę mają dobry plac, dobrą halę, wózki widłowe. No tak jak mówiłem, kamerka siadła, muszę mówić głośniej do tej, słuchajcie. 50% baterii pokazuje i kipła. No niesamowite, co za gówno, bez kitu. Jak może takie coś ktoś sprzedawać w ogóle? 50% baterii, a tu kipła. Dobra, nieważne. Pokazuję jeszcze raz. Takie coś, kochani, kupujemy, takie ogrodzenie będziemy stawiać. No i dobra, to na tyle. To na tyle. Później was pokażę wam, jaka to jest firma. Albo w sumie zaraz gdzieś tam nakręcę, żebyście widzieli, że możecie sobie tutaj taniej kupić niż wszędzie. Słuchajcie, 3000 taniej? Nie wiem, jak to się dzieje. Albo ktoś z was zdziera, ale nie wiem, ciężko mi powiedzieć w ogóle, nie? Tu jest 100 metrów, słuchajcie, bieżącego ogrodzenia na 2 metry wysokie, nie? I 3 klocki taniej. No spróbujcie znaleźć z transportem za 15 koła takie betonowe. Wątpię. Dobra, to na tyle. Lecę do biura. Jeszcze nawet przednie sprzedają ogrodzenia, ale dla mnie priorytet to są tylne. Dobra. Zobaczcie, jaka ładna hala. Jak to widać, profesjonalnie wszystko jest poukładane. Powiem wam, dobra firma, podoba mi się. A biuro jeszcze ładniejsze jest tutaj. <laughs> Dobra, lecę dalej. Uciekam z tą kamerą.
Słuchajcie, powiem wam tak, fajne miejsce, zajebiste, powiem wam miejsce, pełna profeska, gościu taki na luzie, pełen profesjonalizm. Nie chciałem za bardzo reklamować, bo reklamować, ale powiem wam, że tak mi uroczyło to miejsce, że proszę bardzo, tak to wizytówka, sprawdzajcie sobie, mają przednie ogrodzenia, mają te wszystkie panelowe, betonowe, świetna obsługa, młody chłopak, kurczę, bardzo doświadczony. No i ceny z tego co widzę konkurencyjne, chociaż za przednią bramę, tam 3-metrową, potężne pieniądze sobie wołają, ale oprowadził, pokazał dlaczego, co inni producenci dają, a czego nie dają, na co zwrócić uwagę, mówił, żeby sobie porównać spokojnie, taki, wiecie coś, widać, że fajna taka profeska leci od nich, nie? No dobra, to na tyle, lecę do domu, mam oczywiście numer konta, na który mam przelać, także wszystko jest dopięte. Przeleję pieniądze, czekam na ogrodzenie i w ładną pogodę je montujemy. To na tyle tej wrzutki. Pozdrawiam, cześć, trzymajcie się.